Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario.
I ponownie już po tej premierce próbujemy jeszcze raz.
Krzyżóweczki XXL.
Tak, czy teraz nam coś tu wpadnie, czy nie? <laughs> Zobaczymy.
Taka forma dogryweczki. Meri tu ma z numerem 4, ja mam z 6. No zobaczymy.
No ja chciałam szósty, ale dobra. Ale to jest twój, a mój czwarty, dobra. Tak podrapaliśmy sobie już te krzyżóweczki, że każdy ma swoją. To teraz ja?
Tak?
Ja pierwsza idę na...
No tym razem twoja kolej.
Ohoho, ja pierwsza, czekajcie, już jakoś tak, ona tak się wygina. Śmiało ciało, dobra. No to co? Jedziemy. Tutaj właściwie się nic nie utworzy. O nie, tylko jeden wyraz, kochani, w zielonej. Utworzyła się lubawa, nic więcej. No to patrzę. Co my teraz tu będziemy mieli? Mamy D. No, do bonusu mi brakuje M i S. Zobaczymy, czy coś tu da, czy nie da. Dobra, mamy tak D. Mamy udo. Logopeda mamy. Więcej nie mamy. Tu mamy Don Władamyku. Dodatek. Albo może być dno.
No byle nie.
<laughs> Czy to będzie dno? A jeszcze je tak widzę.
A, jeszcze.
Idea.
Dobrze.
Tu mamy. Tu.
Nie, to zostaw.
Patrz, ja przez ten.
Tak, tak, już spokojnie.
Bardzo często to o zdymyle, nie? To pewnie już nie jedna osoba zauważyła. Więcej nie mamy. Kolejne, co tu mamy teraz? Mamy E. Do muszli nie pasuje. Tu mamy E. Tu. Tu. O, tu mamy wyraz. Pierwszy. Szukam jeszcze U, czy E.
Na razie nie widać.
Nie widać U. E. Ja tutaj mówię U. Tu mamy E. Tu mamy. Tu mamy E. Tu Cezarka mamy tutaj. No, jeszcze jedno mam.
Jeszcze jedno.
A, no ładem jaką przecież. Gapa, gapa. Ze mnie gapa. Tak. Tu mamy E. E. E.
Tu jeszcze lej.
Ewentualnie internet. <laughs> Nie, no to...
Aha, no ja słucham, co? Jeszcze gdzieś? Dobra, nie ma. No tak, ewentualnie internet też. No. Teraz mamy R. Kurczę, ta muszla chyba nie wyjdzie mi tu. <laughs>
No, może nie wyjść, zobaczymy.
Mamy R tutaj. Jest tu. Mamy drugi wyraz. Znowu będą po dwa tylko.
No, zobaczymy.
<laughs> Jakoś tak to wygląda, no nie? Zresztą może się to wszystko i zmienić. Dobra, tu mamy R. Mam nadzieję, że to twojej szóstce będzie piękna wygrana.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Tak, tak. Myślę na 100%, że będzie. Nie ma więcej R. Teraz tu mamy tron. O, internet jak chciałeś jest, proszę bardzo, już masz internet.
No widzisz.
Tu masz R. Elmira.
Jednym rzutem.
No i chyba wszystkie wydrapałam.
Tak.
R-ki nie ma więcej, jeszcze tylko zostały trzy. O, jedna, jeszcze szansa jest o tej muszli. <laughs> Szukamy teraz C. Celownik. Tu jeszcze mamy.
I?
Jak to było? Ucho.
Dokładnie.
Ucho jeszcze przecież mam. Aż dwa. Tu mamy. Olcha. O, tu jest wyraz. Drugi czy trzeci?
Chyba pierwszy w tej.
O, ten pierwszy tu jest.
W tej to niestety pierwszy.
Oj, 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 to co tu będzie? <laughs> To jest pierwszy wyraz i tu jeszcze mamy drugi. Jest, po dwa jest znowu. No proszę. Teraz tu mamy C szukać, tak? To szukamy.
Tak.
Tu mamy C. Jedno C.
Chyba tyle. A nie, jedno jeszcze jest.
Jedno C jeszcze jest. Jezu, jak ty tak mówisz, to ja wtedy dziko patrzę na tą...
Dobrze, nie przedłużając.
Je, na cis. A matko. Dobrze, jeszcze zobaczymy, co teraz będzie. F, no to nie ma muszli 100%. <laughs> Jest fajka pokoju. <laughs> Nie ma więcej V, F i teraz tutaj w tym nie ma w ogóle F i w trzeciej
No chyba też nie bardzo. No też się nie zanosi.
też nie widzę. No dobra, ostatnie. Coś niedobre, no tak, do muszli dali, tak? S. A gdzie to M?
No właśnie.
<laughs> Dobra, szukamy.
Tu mamy S, tu jest S, tu. To nic nam nie da, bo O nie było. Tu.
No pierwszej wygląda, że nic nie ma.
Ojejku, ale co ten znowienie takie dziwne jest? <laughs> Niefajne. No nie?
No.
Tu jeszcze mamy S-kę. No i to tyle. No jestem na 100% pewna, Mario, że szóstka będzie naprawdę fajnie wygrana. Założymy się?
No zakładać się nie będę, ale obyś miała rację.
No czemu? Ja bym coś wygrała. <laughs> S, S więcej nie mamy, tak?
No nie.
No to kochani, sprawdzamy. Czyli czwóreczka jest przegrana. A byłoby razy jeden, tylko też bardzo malutko. A co by dała ta muszla? Muszla by dała o stówkę.
No to już byłoby ciekawiej.
No. Cwaniaki mamy O i C. O, O, C.
No niestety. Niestety.
Puste, O, C.
No no. Wobec tego, no ja popróbuję siły w krzyżówce XXL z numerem 6.
No to teraz będzie ogień, mówię wam.
Ja na razie tylko mam ułożone słowo hol. Tu nic więcej się nie chciało tutaj ułożyć.
Zobaczymy, czy bym mogła być wróżką.
I patrzymy.
<laughs> Ci wróżba wygra.
Zaczynamy od literki J. Tu mamy J, tu mamy J. Gdzieś tu jeszcze tu.
Mhm.
I chyba no na razie tyle, w pierwszej przynajmniej.
Mhm.
W drugiej mamy tutaj w Hefajstosie. I to tyle.
Nie.
A, dobrze, jeszcze ja spis, ok.
Nie, tak, nie, nie.
Dobrze, tutaj mamy lej. No dobrze, starczy. Kolejna literka to literka U. Do bonusu na razie ona nie pasuje, ale za to tworzy nam tutaj pierwsze słowo.
Ale dużo U tam jest. No masz dużo U.
Tu mamy U. Czy aż tak dużo?
No.
Parę jest.
Widzisz? Jeszcze jest czy nie?
Chyba nie, ale jeszcze spojrzę.
A trzy były.
Nie, więcej nie.
No ale dało wyraz.
No to też dobrze.
No.
Tu mamy U. Kolejnej coś? No nie, niestety.
Uuu.
A tu w ostatniej? Tu mamy raz, tu mamy dwa. No i cóż.
Co oni za zdrapki wydrukowali? Tutaj musi być pewniak.
Kolejna jest literka T. Tu mamy T, tu mamy T, tu mamy T. Togo, o.
Drugi.
Drugi wyraz, tak.
Dobrze. <laughs> Jedno.
No dwa to trochę mało, no ale
No to będzie, jeszcze będzie.
tu mamy T, tu mamy T, tu mamy T.
Tutaj w Hefajstosie. I czy jeszcze? No nie, w tej niebieskiej na razie starczy. Teraz tutaj patrzymy. Strzelno. Hipopotam, absynt. No i cóż. Skończyły się te.
No nie ma. Jeszcze trzy, jeszcze szansa.
Jeszcze trzy literki. Mamy E. No dobra, do bonusu tutaj wskoczyła literka.
O, był A, S, no.
I szukamy E. Tu mamy E. Tu mamy E. Tu mamy E. No dużo A jest ogólnie rzecz biorąc, także pewnie go nie będzie.
No zobacz, A, A, S.
Tak.
Nie.
Dokładnie.
No zobaczymy jeszcze, zobaczymy.
Tu na razie E będzie, się zajmiemy. Literką E.
Mhm.
Tu mamy E.
Mhm.
Tu jeszcze. No i starczy. Tu z kolei mamy jedną, drugą, trzecią. Jeszcze kilka.
O!
O, jest jakieś słowo.
Jest lej.
Lej. Niesamowite.
Lej wodą.
Niesamowite. Trafiło się jakieś słowo.
Jakie emocje.
Kolejna literka N, czyli wiadomo, że bonusu już nie będzie.
No bonusu nie będzie.
A tu mamy z kolei literkę N kilka razy. O, skończyły się. Teraz w drugiej krzyżóweczce próbujemy ją znaleźć. O, tu mamy słowo knot, to jest drugie. Internat, no tak, ale to A nas będzie blokować wszędzie, widzę.
No widzę też. A.
Tutaj N. Klon. Też mamy słowo, ale to jest też dopiero drugie. Tu mamy N.
Kurde, może by coś tu, nie?
Tu mamy N, tu mamy N.
Tam, gdzie nie ma A, i wtedy może by dało. <laughs>
No tak, to jedynie to nas by coś uratowało.
No, kurka.
No i co? Ostatnia literka.
No.
Ostatnia jest literka P. No ja nie kojarzę, żeby ona coś tutaj mi pomogła. Niestety. Nie widzę. W drugiej krzyżóweczce tu chyba również nic to nie dawało.
No ale, no powiedz, co za zdrapki.
No, niestety.
Co za krzyżówka.
P. No, nie ma. Nie ma.
Gorsza od poprzedniej. <laughs> Dwa.
Tu mamy razy 2. Tu ledwo 20, ale też nie dali.
I
I pierwsza kontrolna to C oraz J. Czyli mamy znowu dwa pustaczki.
Jejku. No to będziemy musieli albo przerwać ją, albo do tej paczki jeszcze wrócić do tej paczki nowej, otwartej, bo nowa otwarta paczka, prawda?
Wrócić. No bo co? Tak, no.
No, także...
Coś tam pewnie w niej siedzi.
No, zobaczymy, zobaczymy. Będziemy na pewno jeszcze próbować. No, jak każdy lubi krzyżówki, linie. Tak jak i my lubimy bardzo. Dobrze, kochani, no niestety nie udało się, ale trzeba żyć, jak to się mówi, pozytywnie, że będzie lepiej, trzeba mieć tą nadzieję.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Także dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy za wszystko.
Zobaczymy się w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia Wam. Pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa.
Pa, pa.